Idzie, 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 hej, hej, hej. Idzie rak, nieborak. Jak ugryzie, będzie znak. Idzie Lena po drabinie, cyku, miku, pyk w kominie. Idzie rak, nieborak. Jak ugryzie, będzie znak. Idzie Leni, misi, pysi, hapsi, hapsi. Idzie rak, nieborak. Jak ugryzie, będzie znak. Hapsi, hapsi. Idzie rak po drabinie, fiku, miku, w kominie. Idzie rak, nieborak. Jak ugryzie, tygrysa w znak. Pisze pani na maszynie, psiku, psiku, pik, przecinek. Pum, pum. Ciku, ciku. Idzie rak, nieborak. Jak ugryzie, będzie znak. Oj, oj. Pa, pa, pa. Mam stopę, mam stopę, mam stopę. Dawaj stopę, dawaj nogi. Mam nogi, mam nogi, mam nogi. Ła, ła, ła. Ała. Idzie rak, nieborak. Jak ugryzie, będzie. Lena, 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 Lena. Lena, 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 hej. Pim, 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 pim.
Idzie rak, nieborak i ugryzie lewe w znak.